No dzień dobry, dzień dobry kochani. Witam Was bardzo serdecznie. Przychodzę do Was z kartą na dzień dobry, czyli na kolejne 24 godziny. Karta ta jest przeznaczona na 24 lutego 2025 roku, ale pamiętajcie, że tak naprawdę są to czytania bezterminowe, więc kiedy na nie traficie, będą przeznaczone właśnie dla Was, na ten konkretny czas, na ten konkretny dzień. No i 100 lat, 100 lat, wszystkiego najlepszego dla tych, co obchodzą dzisiaj urodzinki. Spełnienia marzeń, kochani, niech Wam się darzy. Życzę Wam wszystkiego, wszystkiego, co najlepsze. No i zobaczmy, dzisiejszą kartą na dzień dobry jest ósemka buław. Będzie się działo, kochani. Ósemka buław jest kartą mówiącą o tym, że będzie spory przepływ energii w dniu dzisiejszym. Spory przepływ informacji, spory przepływ w ogóle wszystkiego. <laughs> Po prostu będzie się działo. Ósemka buław może zwiastować jakieś nadejście ważnych wiadomości, ważnych informacji. Także spodziewajcie się tego, szczególnie jeżeli czekacie na jakieś ważne wiadomości. Spodziewajcie się telefonów, maili, SMS-ów, różnego rodzaju wiadomości, również tych słownych przekazywanych z ust do ust. No właśnie, ósemka buław to też karta komunikacji, więc oczywiście komunikacja właśnie z innymi będzie bardzo, bardzo istotna. Tak jak powiedziałam, właśnie przepływ tych informacji, może jakieś ważne rozmowy dzisiaj nastąpią, może uda się coś doprecyzować, może uda się coś wyjaśnić, może uda się, że tak powiem, coś również zaplanować i zrealizować dane plany, bo ósemka buław to nie tylko rozmowy i planowanie, ale również działanie. Będzie dużo działania po prostu, będzie dużo działania, będziemy skupieni na konkretnych celach, na konkretnych zadaniach i no, lecimy z tym koksem, nie? Więc uda się załatwić bardzo dużo dzisiaj. Także poniedziałek dosyć intensywny, ale bardzo taki efektywny. Więc jeżeli macie jakieś sprawy do załatwienia, macie jakieś trudne rzeczy, że tak powiem, do zrobienia, warto dzisiaj to rozpocząć, warto dzisiaj to zacząć, warto dzisiaj to zrobić, bo pójdzie gładko, pójdzie sprawnie. Cokolwiek macie załatwić, załatwicie. Z kimkolwiek macie przeprowadzić ważną rozmowę, ona też przebiegnie dobrze. Także działajcie, kochani. Ósemka buław oczywiście to też karta podróży, małych i dużych, więc możecie gdzieś się dzisiaj wybierać, możecie gdzieś dzisiaj podróżować, wyjeżdżać za miasto, odwiedzać kogoś, albo ktoś wpadnie do Was z odwiedzinami, więc też bądźcie otwarci na przyjęcie gości. Ósemka buław też jest kartą takiego przyspieszenia, więc jeżeli w ostatnim czasie coś było takie zastane, coś było takie w takiej stagnacji, coś nie chciało po prostu ruszyć z miejsca, dzisiaj, kochani, przyspieszy i to znacząco, więc możecie się spodziewać sporych działań i tak jak powiedziałam, przepływu energii dosyć intensywnego i przepływu informacji dosyć istotnych.
Jeżeli chodzi o sprawy zawodowe, sprawy finansowe, no to tutaj po prostu będzie się działo, tak? Dużo rozmów z klientami, z pracownikami, z szefem, z szefową, planowania różnego rodzaju działań poszerzających firmę, rozmów przynoszących właśnie ciekawe propozycje. Możecie otrzymać ciekawe propozycje z zewnątrz, moi drodzy, więc szczególnie osoby, które szukają pracy, bądźcie dzisiaj otwarci na wszelką komunikację, ale też bądźcie otwarci na wszelkiego rodzaju spotkania, bo mogą się szykować jakieś rozmowy rekrutacyjne, spotkania. Może gdzieś trzeba będzie dojechać, bo ósemka buław czasami mówi o tym, że trzeba będzie dojechać do miejsca pracy, może to być gdzieś poza granicami waszego miasta albo coś w tym stylu. Dla niewielkiej części z Was może też oznaczać właśnie jakąś przeprowadzkę do nowego miejsca w celu na przykład właśnie zarobkowym, więc też bądźcie na to otwarci. No tym bardziej, że karty na spodzie też mogą zwiastować właśnie dalsze podróże albo właśnie przeprowadzki, więc coś takiego może być dla Was na horyzoncie. Dużo rzeczy się wyjaśni, więc tak jak powiedziałam, jeżeli macie coś wyjaśnić z szefem, z szefową, z partnerem biznesowym albo z kimkolwiek, to warto to dzisiaj zrobić, warto dzisiaj załatwić właśnie jakieś takie trudniejsze sprawy, bo one pójdą dobrze. Co tu jeszcze bym powiedziała? Ogólnie współpraca z innymi też będzie się dobrze układać, wiecie, bo ósemka buław też jest taką kartą współpracy, dobrej komunikacji, więc też bądźcie otwarci na innych, bądźcie otwarci na właśnie ludzi, z którymi macie do czynienia, bo dzięki temu wszystko pójdzie sprawniej, wszystko pójdzie lepiej. Jeżeli chodzi o miłość, jeżeli chodzi o relacje, ósemka buław to też karta komunikacji, oczywiście, że tak, więc tutaj dużo rozmów, dużo planowania, ale też różnych działań w zakresie związku. Dla wielu z Was możecie planować jakieś podróże, wyjazdy, przeprowadzki, ale też właśnie jakieś działania mające na celu usprawnienie Waszej relacji albo osiągnięcie jakichś marzeń, spełnienie właśnie jakichś projektów czy czegokolwiek, co tam tworzycie. Ósemka buław oczywiście to też jest buławowa energia pasji, namiętności, więc może się dziać również w tej sferze intymnej. Możecie dzisiaj mieć zwiększone libido i może być większa potrzeba, że tak powiem, bliskości z partnerem czy z partnerką. Także też warto to wykorzystać. <laughs> Ósemka buław oczywiście może mówić, że nie tylko będziecie planować podróże, ale możecie gdzieś wyjeżdżać za miasto, może będziecie coś załatwiać, coś sprawdzać, coś oglądać. No ale tak jak mówię, dla wielu z Was chodzi przede wszystkim o tą komunikację, o te wspólne działania, o realizację właśnie planów i przedsięwzięć. Jeżeli chodzi o singli, no cóż, ósemka buław mówi, że zdecydowanie ktoś tu nadchodzi. Ktoś tu nadchodzi. Dla części z Was może to być związek na odległość, od razu mówię. Dla części z Was możecie poznać się w ogóle przez internet. Ósemka buław często też jest kartą właśnie przepływu informacji w internecie, więc możecie się poznać przez internet, ale jeżeli wybieracie się dzisiaj w jakąś podróż albo jeździcie czasem jakimiś środkami komunikacji miejskiej czy cokolwiek, to może być ten czas, kiedy wpadnie Wam ktoś w oko albo Wy wpadniecie komuś w oko i rozpocznie się jakaś ciekawa rozmowa. Dużo pasji, dużo takiego działania, więc sprawy mogą potoczyć się bardzo szybko między Wami.
No, więc ciekawie, będzie się na pewno dzisiaj dużo, dużo ciekawych rzeczy działo, więc bądźcie otwarci na ten przepływ energii. Tak jest. Ósemka buław mówi przede wszystkim skup się na konkretnej rzeczy. Też nie bierz od razu wielu srok za ogon, tak? Jeżeli masz coś zrobić, załatw jedno, później załatw drugie, załatw trzecie, tak? Skup się na celu. Skup się na celu, skup się na tym, jak możesz to zrobić, żeby to było sprawnie, szybko, gładko i bezproblemowo. I tak jak mówię, dzisiaj pójdzie, dzisiaj wszystko pójdzie naprawdę bardzo, bardzo sprawnie. No i tak, na spodzie macie asa kielichów, macie nie dwójkę, Boże, trójkę buław i macie rycerza kielichów. Więc widzicie, sprawnie, sprawnie. Kielichy to jest zawsze to, że idzie gładko, więc bardzo fajnie. Plus jeszcze ta trójka buław, która świadczy o tym, że faktycznie jakiś próg zostaje pokonany, jakieś decyzje zostaną podjęte. Dla części z Was długo wyczekiwane wiadomości mogą w końcu przyjść, ale też długo wyczekiwane decyzje mogą w końcu nadejść. I będziecie gotowi, żeby otworzyć swoje serce na jakiś projekt, na jakieś działanie, na jakąś ważną rozmowę, na jakąś osobę, na jakąś sytuację. No i faktycznie tutaj płyniecie z prądem. Bardzo fajnie, kochani. Dla wielu z Was dzisiaj będzie ten dzień, gdzie przyjdą jakieś właśnie nowe propozycje, które będą warte rozpatrzenia i, że tak powiem, przyjęcia ich do swojej przestrzeni. Super, elegancko. Bardzo dobry dzień. Więc kochani, cóż mogę powiedzieć? Pięknego dnia, dbajcie o siebie, wykorzystajcie piękną tą energetykę, załatwcie, co macie załatwić, tak żeby wieczorkiem też móc troszeczkę poleniuchować i odpocząć. <laughs> Wszystkiego dobrego, pięknego dnia i do zobaczenia. Buziaki, pa!